Jak informowaliśmy ostatnio, wyprowadzenie kołobrzeskich schroniaków podczas Światowego Dnia Zwierząt cieszyło się dużym zainteresowaniem i dało choć namiastkę normalności porzuconym zwierzętom. Teraz Stowarzyszenie Nie Nasze Koty organizuje kolejną imprezę na rzecz bezdomnych zwierząt.
Stowarzyszenie zajmuje się przeważnie kotami, ale wpadłyśmy na pomysł, że potrzebujemy jakoś zebrać pieniądze na karmę i na środki profilaktyczne dla tych kociaków. I wpadłyśmy na pomysł zorganizowania takiego biegu. Znaczy właściwie to taka, i Kasia była takim zarzewiem. No i taki sobie wymyślimy taki, to się nazywa Pies Kołobrzeg, czyli psi integracyjna, ekstremalny spacer.
Integracyjny spacer.
Ekstremalny, no to wszyscy wiemy chyba dlaczego, znając w październiku pogodę w Kołobrzegu. I w trakcie tego spaceru, biegu, to już tam dowolnie, będziemy właśnie zbierać środki, czy nawet samą karmę dla kociaków.
Żeby wziąć udział w biegu, spacerze, należy najpóźniej do jutra zapisać się, wysyłając wiadomość na adres e-mail stowarzyszenia nienaszekoty@gmail.com.
Wtedy my powiadomimy schronisko. Musimy to, że tak powiem, ogarnąć do czwartku, dlatego żeby dać listę po prostu pracownikom schroniska, żeby zdążyli przygotować pieski. Więc na pewno w niedzielę nie będzie się można zgłosić, jeżeli ktoś nie będzie zapisany, nie będzie się mógł zgłosić do schroniska po psy. I to jest bardzo ważny komunikat, żeby nie było tak, że po prostu ktoś w niedzielę wpadnie, a to ja, o taki jest bieg, to ja pójdę od razu w niedzielę, wezmę pieska i pójdę na bieg. No niestety nie. Tutaj trzeba się troszeczkę zorganizować i trzeba to już sobie zaplanować ten dzień.
Psa będzie można odebrać ze schroniska w niedzielę około godziny 13 i należy przyjść z nim do parku imienia Antoniego Szarmacha na godzinę 14.
Trasa jest bardzo fajna, bo właśnie biegnie tutaj przez piękny park Antoniego Szarmacha, biegnie troszeczkę nad morzem, mamy pozwolenie z Urzędu Morskiego, żeby wykorzystać teren morski, więc no i mówię, i po biegu psy, że tak powiem, trzeba psa odprowadzić do schroniska, tam też będą dziewczyny czekały na odbiór.
Tak, będą trzy trasy. Będzie trasa brązowa, tak? To będzie chyba najdłuższa, prawie 2 kilometry. Później będzie trasa średnia, półtora to będzie trasa niebieska i trasa żółta dla dzieci to chyba pół kilometra będzie.
Niebieska?
Na trasie będzie też do pokonania kilka przeszkód.
To też chodzi właśnie o integrację i o pracę z psem, więc będzie, oczywiście przeszkody będą łatwe, proszę się nie brać, że to nie wiadomo, jakie to będzie po prostu łatwe przeszkody, które może tak naprawdę każdy pies, nawet nieszkolony do przeszkód, przejść. Jeżeli pies na przykład będzie się bał tej przeszkody, to wtedy właściciel będzie musiał za psa wykonać jakieś zadanie. Znaczy wiadomo, nie będzie się czołgał pod ławką, chociaż jak będzie chciał, czemu nie?
Czemu nie?
Ale na przykład zamiast na przykład właśnie się przeczołgania pod ławką, to na przykład będzie musiał na przykład zrobić 10 przysiadów. Przy zejściu ze schodów też będziemy bardzo zwracać uwagę i też bardzo uczulamy, ponieważ z tym zejściem ze schodów to u psów jest bardzo różnie. Więc też tam będą stać wolontariusze i będą, że tak powiem, odhaczać prawidłowość zejścia ze schodów. Czyli jeżeli pies się będzie bał, to niestety trzeba tego psa albo znieść, albo z nim to po prostu zrobić bardzo spokojnie i bardzo powoli.
Dla osób z psami ze schroniska start jest bezpłatny. Osoby chcące wziąć udział w biegu z własnymi czworonogami obowiązuje wpisowe w wysokości 25 zł. Przewidziano również liczne nagrody ufundowane przez sponsorów oraz kącik dla dzieci, a przed biegiem klub 36 minut zorganizuje rozgrzewkę dla uczestników. I pamiętajmy, żeby karma, którą przyniesiemy, była dobrej jakości.